Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Call of Duty. Yy, moi drodzy, jesteśmy sobie tutaj, proszę ja was, w Warszawie. Yy, tak, wiem, wiem. Yy, pewnie nie poznajecie tego miejsca. Ja również, mimo że w Warszawie nie jestem. O, kilka razy byłem w stolicy. No to ewidentnie...
Still alive? Well, good.
Aha.
That's good. Good for you. We must get out of here quickly before the artillery starts again.
No, świetnie. Super, że nie zakończyłem tego w poprzednim odcinku, ale dobra. Prawdziwe i trwałe zwycięstwa rodzą się z pokoju, nie z wojny. Uuu, czyli długo w tej Warszawie nie byliśmy. Sierżancie Andrieju, Andrieju Woronin. Jesteśmy już blisko Odry. Stąd mamy mniej, mniej niż siedemdziesiąt kilometrów do gniazda faszystowskich żmii. Niektóre z załóg naszych czołgów e, to odznaczeni weterani bitwy na Łuku Kurskim. To oni poprowadzą atak w kierunku Odry. Jednak wciąż brakuje nam wyszkolonych załóg czołgów. Nasz czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć wymaga pięciu członków załogi, a wiele z moich załóg składa się jedynie z trzech osób. Aby uzyskać pełną efektywność załogi, musi ona składać się z kierowcy, mechanika, strzelca karabinu maszynowego, strzelca obsługującego działo, ładowniczego i dowódcy. Dostałem pozwolenie na uzupełnienie załóg żołnierzami piechoty. Biorąc pod uwagę wasze doświadczenie bojowe, mianuję was dowódcą, obserwatorem mniej doświadczonej, ale kompetentnej załogi. Kiedy na front dotrze następna grupa w pełni wyszkolonych ludzi, zostaniecie przywróceni do jednostki macierzystej. Zgłoście się do czołgu o numerze taktycznym do godziny... Aha, o numerze taktycznym... No i gdzie ja mam się zgłosić? Pułkownik G V Andropow, druga Gwardyjska Armia Pancerna. W pobliżu rzeki Odry. Czołg możesz poruszać, oho, oho, dobra. Ogarniemy. Okej, jak jaśniutko, co? Lutujemy? Czemu tak jasno? Coś tam spacją przytrzymywać, nie wiem, nie wiem do czego. Olipka. Jedziemy. Moi drodzy, misja niczym z Battlefielda. Czy ja tutaj mogę położyć wszystkie drzewa? Czy to drzewo też się położy przede mną? O, ale jestem potężnym czołgiem. Chyba lutujemy, co?
Kurde, jaki World of Tanks w ogóle.
Good shooting!
Pięknie.
You can Heil Hitler in hell!
Jest.
Keep them coming!
Dobrze. Czy coś tam jeszcze jest? Nie widać. To jedziemy dalej, chociaż... A tutaj nie. To jest, to jest przyjaciel czy nie? Jak rozpoznać, czy to przyjaciel, czy nie? Powiedzcie wy mi, moi drodzy. O, lutnijmy tam z daleka. Chyba za daleko są, co? Dobra, lecimy tutaj. Ojoj, ciężko jest ogarnąć, jak już skręcimy lufą. A to są krzaki, boż. Tego nie rozwalamy? A mi wygląda podejrzanie. Jak jakaś pułapka. Są czołgi? Karabin maszynowy czołgu będzie... Okej. Dzięki. Jaka to magia w ogóle? Co jest? Co tu się stało? Dobra, tego się chyba nie rozwali. Do kogo oni strzelają? Aha.
One down, more to come. How do you like that, Franz?
Frycu. Co to niby znaczy?
Don't let up, comrade!
Mhm. Czyli tutaj trzeba... Nie trzeba jakby jakiejś trajektorii robić, nie wiadomo jakiej.
Got it!
Za skałką się schowamy.
How do you like that, Franz?
O, pięknie. Bardzo mi się podoba, dziadku, dziękuję. Frycu. Co jest? Gdzie jeszcze są?
You can Heil Hitler in hell!
Mhm. Dobra. Do kogo oni jeszcze młócą? Chyba tu. Ups. Może się odsuń.
Good shoot!
Dobra. Wszyscy? Jedziemy. Fantastycznie tu jest. Może ktoś chce przede mną jechać, co? Czy nie? Oj, troszkę za szybko skręciłem. Drzewa się kładą. Fajnie, mają wymyśloną tę misję, podoba mi się. Lutniem. Co oni próbują w ogóle? Ach, oni mają wyrzutnie R P G. Czy tam bazuki, czy tam jak to zwał, to za, tak zwał. Trzeba uważać na nich, bo są niebezpieczne luje.
<clears throat> O właśnie. To może strzelaj do nich. Aha, bo jestem ustawiony bokiem. Cholipka. Ale mi lutnął. A tu chyba nie ma takiej opcji, żeby naprawić jakoś czołg. Gdzieś jeszcze się kitra? No, no musiałem przez drzewo. Anki. Dobrze. Dobrze. Powtarzasz się, chłopie. To już jest nudne. Co jest? A już myślałem, że typ w ogóle będzie do nas strzelał. <clears throat> Dobra, kto, kto następny? Kto następny, bo tutaj zamulamy pała, a tu się wiele dzieje. Cholera jasna. No jasne. Ups. Niedobrze. Dobra, powiesz coś, czego nie wiem? Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Czy ktoś jeszcze chce posmakować mojej lufy? O Jezu, jak to źle brzmi. W ogóle te walki czołgów w realu musiały być niesamowite. Kto tu strzela? Z boku, ja ich nie zauważyłem. Przecież to zaraz mnie zdejmą. Ten też? Jać. Ja nie widziałem typa. To jest nasz? W sumie nie, nie celuje w nas, to to chyba nasz. Nie wiem, jak ich odróżnić. Czemu w ogóle tak dziwnie ten, to niebo działa tutaj? Zepsute? A, okej. No powiem wam, że ostro kopcimy. Żyćka mamy tyle, co kot napłakał. Mam nadzieję, że nas nie zdejmą za chwilkę. Bo by to było słabiutkie. O, cel osiągnięty, jak dobrze. Celem wojny nie jest śmierć za ojczyznę, ale sprawienie, by tamci skurwiele umierali za swoją. Mhm. Uff, na szczęście już jesteśmy zreperowani w pełni. Możemy wjeżdżać do miasta, można rozwalić. O tak, patrzcie, moi drodzy. O ty, o ty luju bezczelny. Co za diabeł. Masz, ale się zdenerwowałem teraz. Rozwalamy te budynki, kurczę, bo nie wiadomo, czy tutaj nie ma ich. Zaraz tu wyjdą, denerwują mnie tylko. O, ale tu pięknie. O, Rozwalamy. Wszystko. Co się tylko da. No oni mogą się wszędzie ukrywać. Ciężko mi e, tutaj się manewruje. Tam w tym domku na pewno jest. Kto mnie trafił? Co za luj. No bezczelniś. Tak jest. Ja tutaj jeszcze dobiję. Dawaj. Haha. Przednia zabawa. Oh yeah. Dobra, unieruchomiliśmy go. Ktoś jeszcze? Nie wiem. Oj, czekajcie. Coś dostałem z boku. Gdzie jest tamten w ogóle typ? Nie wiem, chyba mam tędy wyjechać. Albo i nie. A, tutaj mam jechać, dobra. Już tam ma... Dobrze, że tak automatycznie mi tam strzela. To przynajmniej wiem, gdzie mam wróć do nich. Mi się tak zlewają tutaj. W sumie wiadomo, o to chodzi, nie? O to chodzi, żeby się zlewali. No po to są te mundury w takim kolorze, a nie innym. Ale no... To chyba nie przyjaciele. No i, i, i co jest grane? No przecież... Jak on to przeżył niby? Dawaj. Tak jest. Kto jeszcze? Nic nie widzę. Nic nie widzę. Kto strzela? Kto strzela? O ty diable. Nie wiem, kto jeszcze strzela. Aj, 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 jedziemy dalej. Czy te wieże można rozwalić? Szkoda, kurczę, ale bym to fajnie posypał. Nie wiem, czy to jakiś kościół, czy co. Pięknie. Okej. Strzelamy, rozwalamy wszystko. A, tu już nie przewidzieli rozwalanka. Tu tak. Ej, a to nie jest... A to przyjaciel, dobra. Chciałem go zastrzelić. Ale w ogóle linii... O, ty! Bezczelny. Ło. Czy tam ktoś się kitra, czy mi się wydaje? Oczywiście, że tak. Ojoj. Jak prosto w michę dostałem tym z, z tej rakietnicy. O, wyluje.
Dobra, nie wiem w kogo mam, nie wiem w kogo mam łoić. Zniszcz barierę osiemdziesiąt osiem, cokolwiek to jest. Ujoj. Ten to cię źle skończył.
Got him!
Mamy go. Dawaj go, dawaj następnego. No patrz.
Hurry up, get moving! Good shooting!
Yeah, I know.
One down, more to come. Good shooting!
O tak. Co jeszcze rozwalić trzeba? Powiedzcie mi. Ja jestem gotowy. Chyba to, co? Czy nie? Zniszcz samobieżne działko przeciwlotnicze. Tak, to to trzeba zniszczyć. Szkoda, że tutaj... Ale powiem wam, że przeładowuje niesamowicie szybko. Samobieżne działko przeciwlotnicze. To chyba nie to. Samobieżne, tak? Gdzie jest działko, które samo popyla niby? Ile my w ogóle mamy tych pocisków dostępnych? Nie wiem, które jest to działko. No to na pewno nie. A, to. <laughs> Jo. Zajmij zachodni skraj miasta. Sukces nie oznacza końca. Porażka nie jest ostateczna. Liczy się odwaga, aby brnąć dalej. Oh yeah. Czyżby kolejne... Kolejne jakby misje w czołgu? Nie.
Since June of nineteen forty-four, the Allies have made enormous advances through Europe, sweeping through much of France, Belgium, and Holland, almost to the banks of the Rhine. Much of their success must be credited to the Russians, who, at Stalingrad, during the winter of nineteen forty-three, destroyed many of the Germans' best panzer divisions. On the Eastern Front, the Russians have continued to push the Germans back through Russia and much of Poland, and will soon be on the banks of the Oder River and the border of Germany. The situation for the Germans has grown desperate. Allied bombers have reduced many major German cities to rubble. The German Air Force, the Luftwaffe, is a mere shadow of the power it once was, and can do little to stop the bombers, much less fight the Allied armies. The Kriegsmarine, the German Navy, is mostly sunk, its U-boats destroyed, and its sailors pressed into the army. However, the enemy refuses to surrender. Unable to stop the Allied advance, Hitler has turned to vengeance weapons, the V one and now the V two rockets. These rockets, although some of the most advanced weapons of the war, are too inaccurate to hit military targets. Instead, they are being used to terrorize London.
piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, na północny wschód od Bastogne, Belgia. Kilka tygodni temu wróg przełamał nasze linie w Ardenach i sto pierwsza Dywizja została wysłana, aby utrzymać miasto Bastogne. Cóż, nadal tkwimy w Bastogne, jesteśmy otoczeni ze wszystkich stron i zbieramy niezłe lanie. Okopaliśmy się wokół zdobytego niemieckiego bunkra zwanego Festung Rekon. Nie wiem, jak to się czyta. Wróg zajmuje pozostałe dwa bunkry po drugiej stronie grzbietu. Rozdzielają nas pola minowe, zamarznięty strumień i most. Co najmniej dwa niemieckie działa są wycelowane w drogę naszego ewentualnego ataku. Dziś uderzymy na te bunkry. W okopach widzę ostatnio mnóstwo nowych twarzy. Wydaje mi się, że po dzisiejszym dniu będzie ich jeszcze więcej.
Gentlemen, we fought a whole bunch of these, so I know you know what to do, but indulge me. Move quickly, cover your buddies, don't bunch up, and for heaven's sake, don't stop till we reach those bunkers.
Mhm, zaraz by do nas... O właśnie. Pruć do nas ze wszystkich stron, nie wiadomo skąd.
Not there! Watch out for those mines!
Którędy? O Jezu, się zaczyna. To jest chyba oskryptowane. No nie zatrzymuję się, nie? Ale jaką mam straszną broń. O, to już lepsze. Chociaż z daleka, jak będę do nich pruł. Dobra, tam już wybuchło, to mało prawdopodobieństwo, że znowu to wybuchnie. Dobra. Do... <laughs> Haha, fajnie. I co, ja od początku mam biegać? No i co ja takiego złego zrobiłem?
Gentlemen, we fought a whole bunch of these, so I know you know what to do, but indulge me. Move quickly, cover your buddies, don't bunch up, and for heaven's sake, don't stop till we reach those bunkers.
Dobra, biegnę za tym sierżantem.
Not there! Watch out for those mines!
W którą stronę ty biegniesz, chłopie? Biegniemy za nim. Bomba z jednej, bomba z drugiej, boż. Jeszcze zarąbista mgła. I do kogo ja mam teraz niby strzelać? Aha, dobra, to już widziałem. Jeszcze na biało są ubrani. Te... O Jezu, przecież to ich w ogóle nie widać. Co? Jest ok? Gdzie idziemy dalej?
Wow. Tym razem to... A tu jakieś pole minowe. Tędy na pewno nie. Kurczę, taka mgła, że naprawdę nic nie widać. Co jest? Na co czekamy? Jak się pojawił w ogóle? Co jest? Skąd on się tam pojawił? Jaka atka tu się nagle zaczęła? Bo ja nie lubię tej giwery, bo nie mogę przeładowywać w trakcie, tylko... <laughs> Ja... Co do diabła? Przecież tyle strzałów tam padło. Boże, co oni są beznadziejni w celowaniu. O właśnie, bo to trzeba czekać, aż ona wypadnie do końca. Na szczęście dosyć szybko się przeładowuje. Macie coś ciekawego, chłopaki? Dobra, tam będę pruł z tej giwery.
Fire at will.
To? Kto? Poślada mu strzelić? Jaki ostrzał w ogóle dziki. No kurde blaszka. Chłopak. Dobra, na pewno nie żyje.
That bunker's yours. Grab any documents you find.
Mhm. Najpierw co trzeba ich właśnie pozbyć się ich. Wiedziałem, że tu wyjdą. Zawsze tak jest. Zawsze. Kolano mu. Leżeć. Jaki ty odporny chłopak. Dobre. Tutaj ktoś pewnie jest. No, wiedziałem, że jest. Przede mną nikt się nie ukryje. Nie ma takiej opcji w ogóle. Kto jeszcze? Tu jest jakieś przejście? Tu na pewno ktoś jest. Tak jest. No. I wyczyszczony. Pięknie, elegancko. Mm, mam wszystko. Lecimy dalej, panowie. Panowie drodzy. Uważajcie, bo tu zaraz pewnie wylezą ze wszystkich stron. Dawajcie w pionę, bo tutaj... Nie wiem, to chyba trochę na ślepo strzelam. O, tam u góry widzę łeb. Przez tą mgłę ja nic nie widzę, kurde blaszka, no. Okej. Okay. Ej, ty, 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 nieładnie tak. To nasz, dobra. Gdzie tutaj mam wejść? Dzień dobry. Można tutaj, którędy się wchodzi? Ojej, ale się kurczę na... nawinąłem. Fuck.
Same drill, Martin. Clear the bunker and search for documents.
Dobra. Musiałeś. Nie mogę chwilę poczekać. Ha, ha, ha. No cóż. Dobra, tych to wyszli. Ci tutaj wyszli. Mhm, zaraz pozbieram. A, oni już tu zdążyli oberwać wcześniej. Boże, gdzie granat? Nie da się tylko zniszczyć. Co za kuloodporne radio w ogóle. Chciałbym takie mieć.
Martin, quick! We've got two Panthers coming over the ridge. Get on one of those eighty-eights and take them out.
Dobrze, dobrze. Już się nimi zajmuję, panowie. Gdzie one są? Słyszę je z prawej. Fuck. Jezu, obok. Ja nie wierzę. Szybko. To co jest? Z czego one są zrobione? Czy to ja jestem taki zezol? Dwie te próby i dwie nieudane. Oho. Dobra, jedna. Jeszcze jeden czołg. Holender. Ale dałem ciała teraz. A, jeny, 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 jeny. Ja, ja. Gdzie on jest? Mhm. Należało mi się. Prawda. Dobra. Nie, gdzie ja jestem? Kurde, pogubiłem się. A tu.
Martin, quick! We've got two Panthers coming over the ridge. Get on one of those eighty-eights and take them out.
No dajcie mi tu wejść, no co jest? Świetnie. No kurde blaszka, no. To oni muszą mnie bronić, jak ja mam ich zestrzelić. Nie tu. Gdzie ja lezę? No też nie tu. Pogubiłem się całkowicie znowu. Dobra, tutaj.
Martin, quick! We've got two Panthers coming over the ridge.
Tak, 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 ja już słyszałem.
Get on one of those eighty-eights and take them out.
No kurde, jaki kuloodporny typ. No gdzie, skąd oni jadą? Słyszę, a nie widzę.
Dobrze. Lecim, lecim. Szybko bierzemy drugą, bo już jedzie kolejny. Odsuńcie się, panowie. No tak, bo nikt nie może mi pod... przynieść tej. Ale kurde, beznadziejni jesteście, chłopy. Piona. Pięknie. Dobrze. Niemieckie czołgi rozwalone.
Great job on those tanks.
Wracam do mojej kiwerki,
You've done yourself proud.
bo słyszę, że tu się jeszcze dużo dzieje.
Done it.
O, a, końcówka. Nie, tak nie, nic tak nie cieszy w życiu, jak bycie ostrzelanym bez rezultatu. Okej, moi drodzy, do tej części a, misji przejdziemy w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło, na razie.